Cześć! Masz pewnie też tak, że jak grasz sobie w Minecrafta, to promienie słońca powodują, że nic nie widzisz na ekran. Gdy wychodzisz również do kopalni, to bierzesz ze sobą wiele staków pochodni, a gdy one się skończą, twoja przygoda w kopalni również się kończy. Ale mam coś dla ciebie mega fajnego. Nie jest to noktowizja, ale sam sposób działa w kopalni, w jaskini, w netherze, endzie i ogólnie w nocy w Minecrafcie. Należy wejść w wyszukiwarkę komputera i wpisać appdata procent i wtedy wybieramy kropka minecraft folder i szukamy taki plik jak options kropka txt. Szukamy gamma i z jeden zero zmieniamy na, najbardziej wam polecam, pięćdziesiąt kropka zero. Klikamy klik, zapisz i wtedy wystarczy po prostu resetować Minecrafta. I teraz możecie się cieszyć jasnym Minecraftem. Jeśli chcecie więcej, zostawcie suba i lajka.